Witam wszystkich gdzieś nad wodą. Jest poniedziałek, 15 stycznia, godzina 8:40. Ja, korzystając z wolnego dnia, pięknej pogody, wybrałem się na ryby. Jak widzicie za mną w tle rzeczka, czyli na pewno celem dzisiaj będą klenie. Wczoraj byłem na dużej rzece Great Ouse, niestety nic nie połowiłem, co pewnie widzieliście. Tydzień temu chciałem połowić tutaj na rzeczce, bardzo wysoka woda mi to uniemożliwiła niestety. Co pewnie też już Wam pokazałem w poprzednim filmie. Dobra, tak czy inaczej dzisiaj biorę się za rozpakowywanie sprzętu i za chwilę działamy. Zapraszam na oglądanie odcinka. No, jeśli chodzi o pogodę, to tak jak widzicie, jest pięknie, słonecznie, ale zimno. No niestety temperatura, no niestety ten front, ten pogodny front przyniósł trzaskające mrozy, jeśli chodzi o Anglię, bo takie minus 3-4 stopnie w nocy, no to już można powiedzieć, że tutaj to trzaskający mróz. Łapy marzną, ale dobra, czas coś złowić w tym roku, ponieważ pierwsze dwie wyprawy były na pusto. Kleniowa mi się nie udała, no ale tam była wysoka woda. Wczoraj kompletnie na tej dużej rzece też ryby w ogóle nie współpracowały. Także dzisiaj trzecia wyprawa w tym roku. No i już pewnie z rybą, bo jak to mówią, do 3 razy sztuka. No i dobra, chlebek rozdrobniony. Na pierwszy rzut w 10-gramowy koszyczek wrzucam troszeczkę chlebka. Dendrobena z jednym ziarenkiem kukurydzy. I lecimy po pierwszego klenia w tym roku. Zobaczmy, czym dzisiaj obdaruje nas rzeka.
No i dobra, minęło pół godziny, tam się nic nie wydarzyło, więc zmieniłem miejscówkę. No i dobra, wszystko gotowe. Powtarzamy schemat. Troszeczkę chlebka do koszyczka. Troszeczkę chlebka do wody. No i sprawdźmy tą miejscówkę. Dzisiaj, jak widzicie, stoję zdecydowanie niżej niż ostatnio. Ale w słoneczku, powiem Wam szczerze, że jest bardzo cieplutko. Czapka ciepła, pod czapką gorąco. Po raz kolejny słońce daje po oczach, a ja mam okulary w samochodzie. <laughs> Masakra. No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że jeszcze w tym roku brania nie miałem. Ale to rozbranie. Tak, tak, jest ryba. Mała na pewno jakaś. Malutki klenik, ale jest ryba. Ale jaja. Tak, bardzo mały. Najmniejszy, jakiego kiedykolwiek miałem. Ale jest.
<laughs> Niesamowite. Włączyłem kamerę. Mówię wam, że nie miałem jeszcze brania. <laughs> To po prostu pyk. Jak na zawołanie. Jest pierwsza ryba roku 2024. Mamy to. Tak się prezentuje pierwsza ryba roku 2024. Malutki klenik, myślę, że 30 parę centymetrów, około 35 centymetrów. Ale w końcu jest. Nareszcie. Ta pierwsza ryba tego roku trochę kazała na siebie czekać. Pierwsze dwa wyjazdy nic. W końcu mamy go. Ja go wypuszczę nawet tutaj blisko. Poszedł. No kurczę, nareszcie. Wziął w niesamowitym momencie. Coś nieprawdopodobnego. Parę sekund dłużej bym poczekał i bym nie musiał gadać o tym, że kurde nic nie złowiłem. Niezłe jaja. Fajnie, super. Od momentu wejścia na to stanowisko minęło około pół godziny. Jakieś 25-30 minut. No to co teraz? Rybka dała mi kolejne minuty. Była jedna, może będzie więcej. Przez te wszystkie lata, które tutaj łowię, to jest najmniejsza ryba. Myślę, że miała około 30 paru centymetrów, 35 mniej więcej. A najmniejszą do tej pory, jaką tutaj miałem, miała 38. A tak wszystkie inne klenie na tej rzece były powyżej 40. Od 40 do 63 centymetrów. Może rybka mała, bo 30 parę centymetrów, ale cieszy. Tym bardziej, że wiecie, no jest styczeń, jest połowa stycznia, więc te ryby nie są tak aktywne. Ciężko cokolwiek złowić, ciężko gdzieś jechać, złowić jakąś sensowną rybę. A tu piękny kleń. Tworzył worek tego roku. No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że minęło pół godziny od tego ostatniego brania, dalej nic się nie dzieje, zmieniam miejscówkę. No, zabieram Was właśnie na kolejną miejscówkę.
No i dobra, kolejna miejscówka. Kolejne szanse. Wszystko dokładnie tak samo się odbywa. Najpierw koszyczek. Piękna chmurka z chlebka. O. No jedno kawałek dalej, niech te parę ziarek mi się wysypało kukurydzy. Nie ma problemu. No i co? Kij do ręki. Kromka chleba na haczyk. I ćwiczymy trzecią miejscówkę. No, kiedyś trzeba sobie odpuścić. Po prostu. Nic się nie dzieje od dłuższego czasu, więc po prostu postanowiłem wrócić do domu. Jest to ostatni rzut dzisiejszego dnia i wracam. Gdyby nie ten wiatr, to pogoda byłaby prześwietna. Mimo wszystko, że pięknie słońce świeci, to ciągnie po łapach. Zimno.
No i dobra, dzisiejsza wyprawa dobiegła końca. Jeden kleń, nieduży, ale jaki ważny. Pierwszy w tym roku. Teraz już może być tylko lepiej. Ryba około 35 cm, więc poprzeczka nie jest zbyt wysoko postawiona, patrząc na ryby, które się tutaj łowi. Ale i tak, no, tak czy inaczej ryba bardzo cieszy. Nic oprócz tego się praktycznie nie wydarzyło, żadnych brań, żadnej aktywności ryby innej. Także na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dziękuję za subskrypcje, lajki, komentarze. No i co? I do następnego razu gdzieś nad wodą. Cześć! Witam wszystkich gdzieś nad wodą. Jest wtorek, 16 stycznia, godzina 9:40, a ja znowu przyjechałem dzisiaj nad rzeczkę. Wczoraj, co już pewnie widzieliście, udało mi się złowić w końcu pierwszą rybę tego roku. Był to nieduży kleń, ale to było wczoraj. Dzisiaj jest dzisiaj. Zaczynamy nowy dzień, nowa szansa, nowe możliwości. Chlebek już mam rozmoczony, więc zabieram się za rozkładanie sprzętu i do dzieła. Więc zapraszam do oglądania tego odcinka. Dzisiaj będzie lepiej. Jeżeli chodzi o pogodę, to jak widzicie, świeci piękne słońce. No dzisiaj już mam okulary nie w kieszeni, nie w samochodzie, tylko ze sobą, także bardzo pomocne. I klasycznie zaczynam od federka. Czyli do federka troszkę rozdrobnionego chlebka, dendrobenka z kukurydzą i lecimy do wody. No, a ja się biorę za spławikówkę. Dobra. Grunt mniej więcej taki, jak wczoraj zostawiłem na tej drugiej miejscówce, powinien wystarczyć. To co? Sypiemy. Tu ślisko strasznie. Nic nie widzę, ale dobra.
Kromka chleba na haczyk i zaczynamy zabawę. O, takie coś na hak. I zaraz zobaczymy, co można wyjąć. <laughs> No i mamy kromkę chleba gotową. Lecimy. Zobaczmy, co przyniesie dzisiejszy dzień. No dzisiaj jest dużo lepiej, bo nie wieje. W związku z tym, że niestety tam kompletnie nic się nie działo, postanowiłem zmienić miejscówkę. W sumie nic nowego. I teraz próbuję tutaj. Federek wzdłuż brzegu, bliziutko. Troszkę kukurycki. I zobaczmy, co się wydarzy tutaj. Z pewnością mogę stwierdzić, że ryby są nieaktywne, skoro wczoraj jedno branie, dzisiaj nic, przynajmniej do tej pory jeszcze nie wracam do domu. Ale no słaba ta aktywność mimo tej ładnej pogody, dość stabilnego ciśnienia, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o Federa, to dokładnie to samo, nic kompletnie się nie dzieje. A tam dendrobenka, więc i okonek mógłby dziabnąć sobie tą dendrobenkę z kukurycką, ale też kompletnie nic, nawet trącenia, że tak powiem.
Ja już na kolejnej miejscówce, tam kompletnie nic się nie działo. Zobaczymy tutaj. Pogoda się troszeczkę zmieniła, przyszły chmurki, zaczęło lekko wiać. Zobaczymy, może to coś zmieni. No nic, sypniemy troszeczkę i zobaczymy, co z tego wyniknie. Słuchajcie, raport z akcji jest taki, że praktycznie dalej się nic nie dzieje. Ale to chciałem Wam pokazać, bo jeszcze półtora tygodnia temu była bardzo wysoka woda i tak jak widzicie tutaj wszędzie płynęła woda. Zobaczcie, tu wszystko to było zalane i pchane przez wodę. A jeszcze sobie siądę tutaj na tej prostej i to już chyba będzie ostatnia miejscówka. No, ja już jestem, myślę, na ostatniej miejscówce. Tutaj nigdy wcześniej nie łowiłem. Zobaczymy. Może tutaj rzutem na taśmę coś się uda wyholować.
Już podsypałem. No w tym roku rzeka bardzo skąpi mi ryby. Powiem szczerze, jestem trzeci raz na tej rzeczce. No i tylko wczoraj miałem to jedno branie, jedną rybkę i to też 30 parę centymetrów ryba. Nic wielkiego. Słabo, ogólnie słabo, ale mówię, to może być związane też z tym, że jednak całkiem niedawno przeszła tędy dosyć wysoka woda, tak jak Wam pokazywałem. I ta ryba jeszcze nie doszła do siebie i jeszcze nie żeruje. No dobra, słuchajcie, poddaję się. Niestety dzisiaj ani brania. Zwiedziłem kilka miejscówek różnych, robiłem co mogłem, co umiem. Niestety nie udało się. Nie wiem, czym to może być spowodowane. Czy to to, że rzeka jeszcze po tej wysokiej wodzie, że tak powiem, się dobrze nie oczyściła, nie uspokoiła i ta ryba jeszcze nie żeruje, czy po prostu dzisiaj tak po prostu nie żeruje. Trudno mi powiedzieć. No tak czy inaczej, byłem dzisiaj bez brania. Wracam do domu po spędzeniu kilku godzin na świeżym powietrzu w całkiem przyzwoitej, fajnej pogodzie, także zostało mi tylko podziękować Wam za oglądanie tego odcinka. No i co? I do zobaczenia następnym razem gdzieś nad wodą. To jest pewne. Na razie, hej! Tydzień temu chciałem połowić tutaj na rzeczce, ale niestety bardzo wysoka woda mi to umożliwiła. Jak się nie wydupcę tutaj na tym błocie, to będzie dobrze. Słuchajcie tego. Był taki moment, że słońce waliło po oczach, no ja się pochwaliłem, że mam okulary w samochodzie. Powiem lepiej, okulary miałem ciągle przy sobie. Teraz jak zacząłem się pakować, po kieszeniach zacząłem chować pewne drobne rzeczy, znalazłem okulary. O kuźwa. Znowu bym się wydupcył. Dobra.